Cześć, witam Was na kanale Bartkano. Dzisiaj zapraszam Was na wyprawę na ryby. Jest jeden stopień powyżej zera, chłodno, padał śnieg, pada deszcz, ryba powinna brać. Dzisiaj będę testował swoją nową wahadłówkę. Chciałem Wam ją pokazać. Zobaczymy, jak będzie taki cukierek łapał rybki. Na wzór algi, listek wierzby. Powinna być skuteczna. Sprawdzamy sobie tą pracę tej wahadłówki. Nie wiem, czy to widać, ale pracuje ładnie. Zamiata, kolebie się i przy, przy przyspieszeniu zaczyna się kręcić. Nie ważyłem jej jeszcze. Zważę ją w domu, mówię, wczoraj robiłem, a dzisiaj sprawdzam ją nad wodą. Kilka rzutów za szczupakiem. Może jakiś stoi tutaj ciekawski, bo głodny przed zimą, tak? Bo jakby nie było, powinny w taką pogodę akurat gryźć. No ale to będziemy widzieć za chwilkę. Miejsce jest dosyć dobre, uczęszczane przez wędkarzy, ale jak to widzicie, wszyscy mówią, że jest ryba bierze jak jest zimno. No ja tutaj nikogo nie widzę, nie? To nie pierwszy raz. I nie pierwszy raz nic nie mam, nie miałem, <laughs> jak było paskudnie i zimno, tylko po prostu zmarznięte ręce, cały zmoczony. A rzeczywistość. Może tak mówią ci ludzie, którzy po prostu nie jeżdżą na ryby, nie? W taką pogodę, więc mówią, że na pewno bierze wtedy. Albo bajkopisarze, którzy opowiadają bajki. Nie wiem, ja nie miałem efektów w paskudną pogodę. Dzisiaj chciałem wam pokazać, czy są efekty w paskudną pogodę, przynajmniej czy ja mam takie efekty, czy nie mam efektów, bo to jest taki dosyć ciekawy temat, nie? Pogoda. Zaraz oczywiście wszyscy powiedzą, bo to ciśnienie, bo to to, bo to tamto. To jest różnie nad wodą. Czasami naprawdę pełnia i, i ryby biorą naprawdę duże. A czasami idealna pogoda pod rybę i drapieżną przynajmniej, bo taki mnie interesują.
Ryba nie jest aktywna. Co do ubioru, ja się dosyć słabo ubrałem. Ja byłem w pracy w sumie wcześniej i to tak jakoś wyszło. Mówię, podjadę, zobaczcie te wahadłówki. No i przede wszystkim pokazać wam, jak jest nad wodą, nie? Bo jesteście w tym momencie najważniejsi. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Będzie tu dużo ciekawych filmików, dużo filmików. Dopiero zaczynam, więc no, wybaczcie mi za jakieś błędy, ale zapraszam no, do wspólnej zabawy na rybach. Nie no, naprawdę pięknie pracuje i uważam, że skusi nie jedną rybę. Miałem uderzenie, albo uderzenie, albo przyhaczyłem jakąś roślinkę, albo rybkę, ale raczej to było uderzenie. No rośliny nie widzę. Raczej to mi wydawało się na uderzenie. Powtarzamy rzut. Zawsze jak wykonam kilka rzutów, staram się robić pauzę w danym miejscu, bo wydaje mi się, że płoszę to w jakiś sposób ryby i ona i tak już nie uderzy. Więc nie ma co jej tam dziesięć razy rzucać. To też jest taka dosyć, przynajmniej moje spostrzeżenie. Szczególnie na pstrągach, za którymi tęsknię, które uwielbiam łowić i na których sezon się nie umie doczekać do rozpoczęcia. Natomiast yy, pstrągi głównie łowię na muchę sztuczną i czasami na spinning, ale to raczej bardziej wolę na muchę. Wolę czuć te branie, tak samo wolę łowić na multiplikator niż na spinning, bo też inaczej czuję pracę przynęty, moment brania, walka jest bardziej emocjonująca. No idzie się tego dosyć w miarę szybko nauczyć, tylko trzeba chęci. No pięknie, pięknie wyglądasz. Myjemy cię na bok. Czy naprawdę szybki wypad. Godzinę czasu, zaraz będzie ci ciemno robić.
Niestety, tak jak mówię, fajnie jest na rybach. Z wędką zawsze jest OK. Trzeba się trochę <clears throat> odstresować od tej ciemnicy. Siedzenia w domach na przykład, tak? Siedzimy i jest ciemno, narzekamy. Zamiast się wybrać właśnie na jakiś spacer z wędką. Przynajmniej ja jestem tak stworzony, że nie umiem żyć bez przyrody. I ona mnie po prostu cieszy. Każdy czas spędzony nad wodą. Trochę mi się źle rzuca w rękawiczkach, no ale nie da się inaczej, bo ręce mi zaraz odpadną bez nich, jak je tylko ściągnę na chwilę. Zresztą nawet w nich mi jest zimno, nie wiem, czy one są jakieś beznadziejne. Naprawdę w nich też mi ręce marzną. I, ma, i coś ciągniemy. Roślinę ciągniemy. Mm, no patrzcie, przy takich roślinkach lubi stać szczupak, tak? Mi się wydaje. Dawno w ogóle nie byłem nad tą wodą. Powiem szczerze. Przyjechałem zobaczyć, czy coś się tu wydarzy. Jak mówię, miejsce zawsze tam było dobre pod jakiegoś okonia, szczupaka również. Ale czy tak będzie? No i co? Jestem w jakiejś dupie białej, <laughs> czarnej dupie. Mam. Co to było? Raczej nie roślina. Żebym się spodziewał jakiegoś sznura. Czy jakiś kabel leży w ogóle. Co to jest?
No i nie widzę, nie widzę żadnego pogonienia, żeby coś gdzieś było. Znajomy mówił, że na tym zbiorniku nic się nie dzieje, ale... Ale mówię, jak nie pojadę, nie sprawdzę, to mogę tylko słuchać znajomych, tak? Na tym wędkarstwo nie polega. Patrzymy trzcinki. Tam jest taki filar pod spodem. Tam lubią siedzieć właśnie też okonie. Łabędzie. Już kurde, tym ptakom nie ma zimno, co w tej wodzie, jak sądzicie? Chociaż mówi się, że w zimnej wodzie to tylko kaczorowi stoi, nie? <laughs> Także kurczę, no chyba nie ma. Chyba takie fajne upierzenie. Człowiek tylko taki nieprzystosowany. O. A już myślałem, że pofrunie. Że tak ładnie pofrunie. I u góry ptaki. Jakieś rybitwy. Proszę. Dla takich widoków warto jeździć na ryby właśnie. Choćby dla takich widoków. Słońce zachodzi.
Niski poziom wody. Zobaczcie, jaka panorama piękna. Prawda, że ślicznie? Fajnie. Mam nadzieję, że się podobało. Ja na dzisiaj kończę. Odpowiedziałem sobie na pytanie, czy jest brzydka pogoda, to ryba bierze. Uważam, że nie ma to jakiegoś znaczenia. Znaczenie jest takie, że mi jest zimno, tak? Drugie pytanie, na które chciałem odpowiedzieć, to jest, czy moja wahadłówka dobrze pracuje? Bardzo dobrze pracuje. Jestem z niej bardzo zadowolony. I to by było na tyle. Zapraszam do kolejnego filmu. Dzięki, na razie, trzymajcie się. Hej.